Chociaż książę William i księżna Kate są obecnie postrzegani jako niemalże idealne małżeństwo, ich droga do szczęścia nie była pozbawiona trudności. W swojej nowej biografii, Catherine, księżna Walii, Robert Jobson odkrywa dotąd nieznane kulisy ich kryzysu sprzed lat, który omal nie zakończył się zerwaniem. Szczegóły tej historii mogą szokować. Księżna Kate i książę William to para, która stała się wzorem dla wielu, wspólnie przeżywając dwadzieścia lat małżeństwa i wychowując troje dzieci. Przezwyciężyli razem wiele trudności, w tym walkę Kate z nowotworem. Na szczęście, jej stan zdrowia poprawia się. Księżna Walii ogłosiła niedawno zakończenie chemioterapii. Kilka dni później świat dowiedział się, że wróciła do swoich obowiązków. Książka Jobsona rzuca nowe światło na osobiste i profesjonalne życie Kate, ukazując nie tylko jej publiczne obowiązki, ale również intymne wyzwania, z jakimi musiała się zmierzyć. Historia krótkiego rozstania księżnej i księcia Walii wywołała ogromne zainteresowanie. Wielu nie zdawało sobie sprawy z ich kryzysu, mimo że Kate i William znali się od czasów studenckich, a ich uczucie stopniowo przechodziło od przyjaźni do głębszej więzi. Robert Jobson w swojej książce ujawnia, że niezdecydowanie Williama i brak wyraźnych deklaracji co do przyszłości związku zaczęły niepokoić Kate, zwłaszcza gdy media coraz częściej spekulowały o ich zaręczynach. Kate oczekiwała od Williama jasnego sygnału, niekoniecznie zaręczyn, ale potwierdzenia ich wspólnej przyszłości. W obliczu narastającej presji i własnych wątpliwości, w dwa tysiące siódmym roku książę William podjął zaskakującą decyzję o zakończeniu ich związku, co było dla wielu zaskoczeniem. Ta decyzja miała ogromny wpływ na dalsze losy pary. Decyzja księcia Williama o zakończeniu związku przez telefon mocno zraniła Kate, co szczegółowo opisuje Robert Jobson w swojej najnowszej biografii. William tłumaczył się potrzebą trochę przestrzeni i wyraził wątpliwości co do możliwości pełnego zaangażowania w małżeństwo, co pogłębiło rozczarowanie Kate. Na szczęście, rozstanie tej pary królewskiej nie trwało długo. Punkt zwrotny nastąpił podczas maskarady zorganizowanej przez ich wspólnego przyjaciela, Sama Waley Cohena. Kate pojawiła się w kostiumie pielęgniarki, a William nie opuszczał jej na krok. Wieczór pełen rozmów zakończył się namiętnym pocałunkiem, a z czasem oboje znaleźli się na tyle blisko, że, jak żartowali ich przyjaciele, powinni znaleźć sobie pokój. Co wkrótce zrobili.
Ta odnowiona bliskość zaowocowała ślubem w dwa tysiące jedenastym roku, a od tamtego czasu Kate i William są nierozłączni. Książka Catherine, księżna Walii trafi do księgarni dziewiątego października, a jej polskie tłumaczenie przygotował Piotr Grzegorzewski.